Hejka, witajcie w pierwszym odcinku w tym roku szkolnym, tak. Jak widzicie po tytule, rozpoczęcie roku szkolnego. Dzisiaj mamy już 1 września, 10:37. Ja o 10:40 będę wyjeżdżać, bo mam na 11. I co? Idę do pierwszej klasy technikum, ekonomista. Już ja swój plan lekcji znam. Potem wam pokażę, miałem w ostatnim odcinku pokazać, ale nie pokazałem. Więc tylko nie wiem, czy ja dobrze grupy, no tam grupy jesteśmy podzieleni. I co? I za niedługo wyjeżdżam do szkoły. Hejka, jestem ja już po rozpoczęciu, jest godzina 13:40. I co? Byłem na rozpoczęciu, potem chodziliśmy po szkole, pani tam, nasza wychowawczyni, omawiała. No i jak zwiedziliśmy szkołę, to po prostu koniec. I jutro mam od 9 do 15, w środę od 8 do 15, w czwartek od 8 do 12:30, no i w piątek od 8 do 15. A w poniedziałek będę mieć 14:10 chyba. Więc no. Tak, jutro zaraz powiem. Ja jestem w pierwszej grupie, czyli jutro mam podstawy ekonomii, potem działalność przedsiębiorstwa, WF, pracownia techniki biurowej, 2 godziny polskiego i pracownia działalności przedsiębiorstwa. No, więc to. No i tak go. I to tyle. Tak. I tak, nie wiem, co jeszcze powiedzieć. No, mam też muzykę, nie wiem po co, ale no. Hejka, witajcie we wtorek, jest godzina 8:12. Ja zaraz już wyjeżdżam do szkoły, pierwszy dzień, dzisiaj tak powiem takie same lekcje zapoznawcze. Bo teraz mam zawodowe, zawodowe, WF, zawodowe, 2 godziny polskiego i zawodowe do 15:05. Więc odezwę się do was, jak wrócę. Hejka, ja już właśnie dawno wróciłem, bo jest 20:40, dopiero do was teraz nagrywam. I co? Pierwszy dzień w klasie pierwszej technikum.
No. Dzisiaj tak naprawdę to był luźny dzień, bo tylko zapoznania się z zasadami oceniania i tak dalej, i tak dalej. Co? Też kilka nauczycieli chciało, nie wiem tam, który to wybór szkoły, imię, nazwisko, skąd przyszedłem i tak dalej. Więc takie luźne. Jutro też będzie luźno, bo jutro mam podstawy ekonomii, niemiecki, WF, chemia, angielski, polski, matma, historia do 15:05. Więc matma to poznanie się, historia, chemia poznanie się, angielski poznanie się, niemiecki. Więc tak. Nieważne. W czwartek do 12:30 tu będzie tylko nowa informatyka, edukacja dla bezpieczeństwa i biznes i zarządzanie. Więc tak. I co? Już jestem spakowany na jutro od 8 do 15:05. Nawet dzisiaj szybko minęło, ale też tak wolno, bo te lekcje są takie, wiecie, poznanie się to samo na każdej lekcji i no. Więc tak, jutro WF też nie mam, po prostu nie wiem, chyba będziemy gdzieś iść. Ale też ten plan mi się zmieni, więc może być zawsze lepiej. Zobaczymy. Więc zobaczymy, jak to będzie wyglądać, bo to chyba na tydzień jest. No. Tak jak, no. I co? I to tyle. Do zobaczenia chyba już jutro.
Hejka, dzisiaj mamy środę i ja dzisiaj zaczynam lekcję od 8 do 15:05. Właśnie zaraz wyjeżdżam i potem do was się odezwę.
Hejka, właśnie dzisiaj mamy środę i jest godzina 19:30. Ja skończyłem lekcję o 15:05. I co? Dzisiaj tak naprawdę na pierwszej lekcji podstawy ekonomii zaczęliśmy jakiś tam temat. Na niemieckim zapoznanie się, no z każdego działu pani mówiła, że będzie nam zadawała pytania i każdy będzie musiał ustnie je odpowiadać, na przykład opisać swoją rodzinę i po niemiecku powiedzieć. Na WF poszliśmy na spacer, na chemii, test diagnostyczny.
Na angielskim test diagnostyczny, na polskim z podręcznika matma omówienie. No i historia omówienie. Jutro mam informatykę, podstawy ekonomii, edukacja dla bezpieczeństwa. Potem mam podstawy statystyki i biznes i zarządzanie. Więc jutro mam do 12:30. Dzięki Bogu, że przynajmniej jeden dzień mam krócej. Więc na informatyce omówienie, na podstawach ekonomii normalnie. Edukacja dla bezpieczeństwa omówienie, potem podstawy statystyki. To też pewnie będzie omówienie, no i biznes i zarządzanie omówienie. Więc tak naprawdę niby do 12:30, ale i tak pewnie lekcje będą jeszcze jutro luźne. Więc no. Też byłem na korkach z Angola o 16:30, więc no. Też wcześniej tego nie nagrywałem. Ale taka info. Jutro mam sobie korki z matmy. Matematyki mam 2 godziny, chemię mam jedną. Zobaczymy, jak pójdzie ta szkoła. No. Hejka, dzisiaj mamy czwartek. I co? Mamy 21:32. Ja skończyłem o 12:30, potem o 16:00 miałem korki z matmy. I teraz będę pakować plecak na jutro na 8 godzin. Jutro mam matematykę z wychowawcą, fizykę, angielski, pracownia techniki biurowej, geografia, niemiecki i pracownia działalności przedsiębiorstwa. Więc mam jutro z tą samą panią, co mam techniki biurowej, pracownia techniki biurowej i pracownia działalności przedsiębiorstwa. I mam do 15:05. Tak, i no. I to tyle. Prawdopodobnie na fizyce i na geografii będzie po prostu lekcja organizacyjna. Od fizyki będę mieć pana, od geografii też. Więc zobaczymy. W poniedziałek będzie tylko biologia nowa, muzyka. Hejka, mamy dzisiaj piątek i co? Jestem już dawno po szkole, mamy 23:23, dopiero teraz nagrywam. Skończyłem przepisywać dwa przedmioty.
Bo wcześniej też zeszytów nie miałem. Od podstaw statystyki i pracownia działalności przedsiębiorstwa. To to. Mam kartkówkę w czwartek z podstawy ekonomii i z niemieckiego dialog na pamięć, przedstawienie się. Więc to w parach robiliśmy. I na razie to tyle, bo też na lekcjach dzisiejszych były te testy diagnostyczne z fizyki, z geografii. I tak mi plan się zmieni w poniedziałek prawdopodobnie, więc będę mieć inny. Albo tylko jakieś godziny inne zamieniają się, albo cały. I co? Przyszły mi dwie pary spodni. Jutro też powinna przyjść mi jeszcze jedna paczka, ale zobaczę, czy przyjdzie, czy nie. I co? Prawdopodobnie pokażę te rzeczy w następnym odcinku. I tak. Dzisiaj na matmie zaczęliśmy już pierwszy temat i tylko z matematyki. Tak. I co? Pokażę Wam teraz notatki i zaraz też będę montować już ten odcinek. Więc tak. Pierwszy zeszyt, podstawy statystyki. Pierwszy temat. Tak on się prezentuje. Potem tu kolejna strona, no i wykres. Tak dalej. Tak? Nie. No i tak dalej, nieważne. Kolejny zeszyt. Pracownia działalności przedsiębiorstwa. Tak on się prezentuje. Tak. I to tyle. Tak się prezentuje lekcja matematyki dzisiejsza. Tutaj, potem tu oraz tu. I muszę jeszcze zrobić zadania. Miałem Wam jeszcze pokazać mój plan, dlatego pokazuję na razie, jak jest przed zmianą. Więc tak wygląda mój plan. No i no, tak. Zobaczymy, jaki będzie po zmianie. Więc pewnie w niedzielę wieczorem albo jutro będzie już chyba nowy. Ja WF miałem poniedziałek, wtorek, środa, a w piątek to była wtedy...
W piątek nie mam WF-u, bo ja jestem jako pierwsza grupa, trochę inaczej porobiłem, więc on i tak idzie do zmiany, ale mniej więcej tak, tylko widzę dwa błędy, no i tyle. Bo w piątek też mam jeszcze niemiecki do 10, do 14:10. No i lekcje trwają do 15:05, więc no, jeszcze muszę trochę pozmieniać, ale tak wygląda mój plan.
Więc to było na tyle w dzisiejszym odcinku, takie rozpoczęcie i pierwsze dni szkoły. I co? Do zobaczenia w kolejnym odcinku.